Ten podcast powstaje dzięki Wam. Jeżeli podobają Wam się odcinki, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie subskrypcję lub obserwuj, a dodatkowo możecie postawić mi kawę. Link znajdziecie w opisie. Okres pomiędzy końcem lata a początkiem wiosny, zwany również jesienno-zimowym, jest takim czasem, że nie stanowi problemu to, by złapać jakiś wirusowy syf, który skutecznie nas uziemi w domu. Można próbować się przed tym bronić i przyjmować dawki witamin tak wielkie, że później nie będziemy w stanie lekarzowi wyjaśnić, co i ile tego braliśmy, lub możemy ćwiczyć na dworze, morsować i takie tam. To powinno nam pomagać, ale dodatkowo pojawia się czynnik psychologiczny. O ile lubię te pierwsze momenty, kiedy zaczyna się szybko ściemniać, o tyle po kilku tygodniach takiego stanu rzeczy zaczyna mi się to po prostu nudzić i jednak chciałbym, żeby dzień trwał dłużej niż 7 godzin. Brak słońca powoduje, że ciągle czujemy się zmęczeni i to nas ciągnie w odpornościowy dół, a wszystkie możliwe wirusy i bakterie tylko czają się, żeby nas zaatakować. Ostatnio taki niespodziewany atak miał miejsce w moim domu. Ni z gruszki, ni z pietruszki wraz z żoną obudziliśmy się z bólem gardła. Tutaj pojawia się różnica pomiędzy mną a Gretą, chociaż schemat ten działa w wielu przypadkach tak samo. Wiecie, jak to jest u faceta. Kiedy pojawia się u nas inna temperatura ciała niż 36,6 stopnia Celsjusza, to jest źle. Wystarczy odchył o 1/10 w jedną albo w drugą stronę i możecie dzwonić po zakład pogrzebowy i wysyłać klepsydrę do gazety, bo my umieramy. W końcu nie jesteśmy jak suseł, niedźwiedź brunatny, chomik, świstak alpejski, modliszka, pirania czy nietoperz i nie potrafimy zmieniać temperatury naszego ciała, więc taki stan rzeczy jest dla nas realnym zagrożeniem życia. Dlatego u nas, jak występuje gorączka, to pod żadnym pozorem nie wolno nas zaprzęgać do innych dodatkowych zadań. Trzeba nam dać leżeć i myśleć o tym, jak minęło nasze życie przy okazji, pozwalając spisać nasz testament. Jednak po trzech pierwszych dniach lamentowania zaczynamy powolutku dochodzić do siebie, chociaż nie za bardzo chcemy to pokazać, no bo przecież mieliśmy umierać, a tu ząg. Pacjent wraca do żywych. Gorączka zaczyna mijać, ból gardła lub innych narządów w naszym ciele też jakby odchodzi w niepamięć i nawet nie zdążymy się obejrzeć, a już jesteśmy zdrowi. Tak czy inaczej po powrocie do pracy, czy podczas pierwszego spotkania z kolegami naturalnie będziemy opisywać w dramatyczny sposób, jaki ból musieliśmy znosić przez te wszystkie dni choroby i z czym musieliśmy się zmierzyć, żeby pozostać przy życiu. Sytuacja wygląda inaczej u kobiet, bowiem one mają coś, czego brakuje każdemu facetowi w chorobie, czyli jaja. I ja to szanuję, bo naprawdę jeszcze jako tako one funkcjonują, nawet jak czują się koszmarnie, a to jest nie lada wyczyn. I tym właśnie się różnimy. A przy okazji chciałbym się z wami wszystkimi jeszcze raz przywitać, bowiem śmierci w oczy ostatnio spojrzałem. A to był tylko ból gardła i gorączka.